Dobra, może jeszcze szybka prezentacja w połączeniu internetowym. Oż cholera jasna. Spadło z bani. Chwila, moment. Awaria, awaria, awaria. Bania za duża. Paska za mała. Hm. To się kameruje. No majster, kur... Jeszcze paluch rozdupcony i ciężko coś zrobić. Oj, człowieku. Człowieku, człowieku, co ty, co ty, co ty robisz? Normalnie, co ty robisz, no. Ryj twój zobaczą i się będą śmiali za wcześnie. Dobra. L'outil Parfait, nieużywany jeszcze, świeżo przyszedł do testów, nie? Do, do, do roboty normalnie. Yy. Tadam, madam. Otwieramy. Karabin snajperski. Zestaw. Ja za niego zapłaciłem teraz niedawno. Ceny wzrosły. dziewięćset, coś koło dziewięć i pół stówki mi kosztowało. Nie, nie wiem, gdzieś mam, no, chyba dziewięćset trzydzieści nawet. Że tak powiem, po znajomości. Kijek, samobijek. Wygląda, jakby był niefunkcjonalny, ale jest. Ciach, ciarach, ciach, wysuwany. Bardzo łatwo. Jak chcecie sobie włożyć, to na razie nie będę tych noży ściągał. To na budowę jedną mam taką przygotowane. To sobie te klipsy odhaczacie. Montaż względnie prosty, jeszcze światełko zewalne. Względnie prosty. Ciach. Macie kij, dwa metry. Ustawianie to jest trochę wolne, ale trudno. Wiadomo, że tego często nie przestawiasz. Dobra, nie będę teraz przestawiał i tak do roboty. Nie idę z tym. Yy. I tak wszystkie noże mamy. Dobra, rozbióreczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze liczę, dobrze liczę. Sześć. Zestaw. Powiem wam szczerze, że nie będę z siebie robił durnia, ale pewnie będę. Bo nie pamiętam wymiarów tego wszystkiego. Trzeba było pomierzyć. Pomierzyć, pomierzyć. Chwila.
Two thousand years later.
Dobra, mamy sprzęt porządny. Mierzymy. Pierwszy. trzydzieści cztery. Nóż. Drugi. czterdzieści cztery. Najmniejszy, który prawdopodobnie dwadzieścia cztery. Będzie dobry do używania. Ten na spoinowanie Q dwa będzie spoko. Ten nożyk pięćdziesiąt dziewięć. No, zaczyna brakować miarecki. siedemdziesiąt dziewięć. Następny. Piąty z sześciu. No i teraz najdłuższy. Powiem szczerze, że nie wiem do czego do... No, do czegoś to się zastosuje na rzadką szpachlę. Będzie szło elegancko. Następny ma stóweczkę, no. Stóweczka, stóweczka, dziewięćdziesiąt dziewięć. Wychodziłoby na to, że ma dziewięćdziesiąt dziewięć najdłuższy. Bardzo lekkie. To trzeba przyznać, że są bardzo lekkie. Wagę jeszcze mam. Największy mam, sprawdzę, nie wiem, czy ta waga mi, czy mi ta waga zmarzy, z-, zważy. Ta waga mi zważy. Trzeba ją uruchomić. Hmm. Nie, nie złapię, no ale musiałbym kuchenną wziąć pewnie. A mnie złapie? Klocusia? Pewnie. Klocusia łapie. Na moje oko waga jakieś z pięćset gram ta dłuższa. Ta najmniejsze, no to praktycznie, bo to jest to jest to jest wszystko, proszę ja was. O, mięciuteńkie. Mięciusie bardzo. Tu się wtedy opiera elegancko. To, to waży ze sto gram. Czyli taka względnie uniwersalna. To jest akurat rozmiar. No, kościół, co ty, ale metr jakiś obskurny. To jest cztery trzydzieści cztery akurat. No, względnie poręczna będzie. Ech, idealnie się wygina. Polecam wam nie wyrzucać tych plastików. Zostawiać sobie i zamykać, żeby ktoś sobie w łapę nie wpieprzył. Ciężko się strasznie zamyka, od razu mówię. Więc nie będę nawet ściągał. Co, zresztą nic nie pokażę. No i macie taki zestaw. Piękna walizeczka. Względnie sztywna. No, wystarczy na taki sprzęt. Na budowę jak w ten czas. Do szpachlowania natryskowego. Pewnie do ręcznego też, no ale ja to pod natrysk wziąłem. O. No i co? Co majster żeś narobił? To się nie chce zamknąć. Dobra. To tyle tego sprzętu. Będziemy testować dalej. Zobacz, o, kij samobi. Bym sobie nie włożył. Będziemy testować na budowie. Akurat będę pewnie podepnę do filmiku z tym numerem ze sprzęt testów. Kij solidny, to trzeba powiedzieć, że kij leży ładnie w łapie. Dobra. No to cześć majstry i majsterki i do następnego!